Słuchajcie, święta w tym roku chyba przyszły szybciej, bo dostałam tak świetny prezent od Funko, że aż muszę się nim z Wami podzielić. Mamy tutaj oczywiście figurki, aż pięć figurek i to nie byle jakie, bo jest to kolekcja z Wicked. Mamy Glindę w zestawie z Elfie, jest też Dorotka i Fiyero, ale wiecie, w tej wersji stracha na wróble. Sorki za spoiler. Trafił też do mnie Ghostface. W ogóle mega fajnie wygląda. Mi się strasznie podobają figurki, wiecie, z takimi trochę innymi buźkami niż takie typowe Funko. I słuchajcie, najlepsze, bo dostałam też torebkę. Torebkę z Wicked i zobaczcie, jaka ona jest przepiękna. Tutaj mamy wytłoczone nawiązania do Wicked. Trzy piękne zawieszki. Nawet środek nawiązuje do naszych ulubionych wiedźm. Mamy tutaj sylwetki Glindy i Elfie. Ej, i wcześniej mi to umknęło, ale wygląda na to, że to nie wszystko, bo mam jeszcze tutaj jakieś dwie przypinki. Mystery Pin. Dobra, otworzymy je sobie od razu, bo jestem mega ciekawa, jak wyglądają. Ale super, zobaczcie, trafiły mi się dwie przypinki, które nawiązują do Elfie z napisem Don't Hide Your Magic, właśnie w kształcie tego zielonego eliksiru. I druga z zielonym kapeluszem. No, przeboskie. Cudownie to wszystko wygląda i na maksa dziękuję za paczkę.